Z tej strony Pastelowy. Dziś nagrywamy odcineczek z krótkiego ratowania świata. Jesteśmy na mojej burzówce. Chciałem zrobić wam konkursik, więc idziemy w jedno miejsce. Mm, W ogóle za dużo tu zbudowałem rzeczy. Mam w złą stronę. I oto konkursik jest na zgniatacza czterdzieści trzy mocy. Yy, Zapraszajcie mnie do znajomych. Mój nick to jest yy, Gumis zero zero trzy sześć dwa sześć. Zapraszajcie mnie do znajomych. Jak chcecie wygrać sobie taką, takie, taką broń zgniatacz czterdzieści trzy mocy, y, full życia. No chyba tam troszkę ma zużyte. Ale jeśli ktoś chce taką broń przygarnąć, zapraszam, zapraszajcie mnie. Przyjmuję każde zaproszenie, nowe zaproszone, więc y, jeśli masz R S, w- możesz wygrać taką brońkę. Do zobaczenia w następnym odcinku i to tego. Cześć!